Agnieszka Żychalak, prezeska Fundacji Pracownia Kompetencji. SAGA, Seniorska Aktywna Grupa Animatorów, czyli grupa fantastycznych seniorów i seniorek z Legionowa, jest w trakcie realizacji kolejnego projektu społecznego. Jaki to projekt? No cóż, nazwa jest wspaniała. Wyginam śmiało ciało. O co w nim chodzi? Chodzi o to, żeby zarazić innych seniorów niczym więcej jak ruchem. Ruchem. Ruchem naszego całego ciała. I czy możemy na powietrzu, czy możemy tylko w domu ze względu na sytuację epidemiologiczną, ruszać się trzeba. Dlatego nagraliśmy krótki film, w którym pokazujemy, jakie ćwiczenia można bezpiecznie robić. Wszystko się dzieje dzięki dofinansowaniu Narodowego Instytutu Wolności w ramach programu Fundusz Inicjatyw Obywatelskich na lata 2014-2020.
Nazywam się Magda Karolik, jestem magistrem fizjoterapii. Zapraszam Państwa serdecznie do obejrzenia filmiku, w którym pokażemy, jak prawidłowo ćwiczyć ze seniorami za pomocą różnych przyrządów. Ćwiczenia mają na celu ogólnousprawniające. Pokażemy w nich, jak za pomocą taśmy TheraBand czy piłki wykonać podstawowe ćwiczenia, które mają na celu wzmocnienie mięśni oraz poprawę kondycji seniora. Pozycja wyjściowa do tego ćwiczenia jest taka, że mamy wyprostowaną sylwetkę, barki opuszczone na jednym poziomie, kolana, stopy i biodra w jednej linii. Operujemy, czyli wykonujemy ruch. Ręce idą do kolana, chcą wepchnąć w kolano, a kolano chce iść do góry. Trzymamy raz, dwa, trzy i rozluźniamy. I teraz druga strona. Trzymamy raz, dwa, trzy i rozluźniamy. Cały czas podczas ćwiczenia staramy się utrzymać tą pozycję. I pamiętać, żeby kolana nie rotowały się na wewnątrz ani na zewnątrz. I jeszcze raz trzymamy. Raz, dwa, trzy i rozluźniamy. I druga. Raz, dwa, trzy i rozluźniamy. Każde powtórzenie wykonujemy maksymalnie 15 razy. Próbujemy jeszcze raz. Raz, dwa, trzy i rozluźniamy. Raz, dwa, trzy i rozluźniamy.
Pozycja wyjściowa, leżenie tyłem, ręce wzdłuż tułowia. Piłkę kładziemy pod kończyny dolne. Możemy je położyć tutaj na podudzia albo też oddalić, czyli możemy je położyć tak, żeby stopy były na piłeczce, wtedy będzie trudniejsze ćwiczonko. Głowa ustawiona prosto. I teraz staramy się oderwać biodra do góry, czyli unosimy biodra do góry, nawet troszeczkę niżej. Zaciskamy pośladki, wtedy jeszcze bardziej pracują mięśnie pośladkowe i trzymamy tę pozycję 3 sekundy, czyli liczymy raz, dwa, trzy i rozluźniamy. Pamiętamy o oddechu <laughs> przy tym ćwiczeniu. I jeszcze raz wykonujemy do góry, zaciskamy pośladki, raz, dwa, trzy i rozluźniamy. Ćwiczenia wykonujemy zawsze w swoim tempie, czyli jeśli będzie Pani potrzebować przerwę, to zatrzymujemy się. I jeszcze raz do góry. Raz, dwa, trzy i rozluźniamy. Pokażemy teraz troszeczkę wersję łatwiejszą. I teraz unosimy biodra do góry. Raz, dwa, trzy i rozluźniamy. I jeszcze. Raz, dwa, trzy i rozluźniamy. Pamiętamy tutaj, żeby napiąć mięśnie pośladkowe, dlatego że wtedy jeszcze większa jest praca. Jeśli Pani będzie napinała, czyli idziemy do góry, napinamy mięśnie, raz, dwa, trzy i idziemy do dołu, cały czas z napięciem mięśnia, delikatnie puszczamy. Pozycja wyjściowa. Pod kolanami i pod udziami piłeczkę. Możemy robić tak, żeby był kąt 90 stopni, mniej więcej. I teraz tak. Ruch polega na tym, że wciskamy podudzia w piłeczkę, wywołujemy napięcie mięśni, trzymamy tę pozycję 3 sekundy, raz, dwa, trzy i rozluźniamy. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy i rozluźniamy. Jeszcze raz, dwa, trzy i rozluźniamy. Raz, dwa, trzy i rozluźniamy. Wykonujemy to ćwiczenie do 15 powtórzeń. Kolejnym ćwiczeniem jest ćwiczenie rozciągające mięśnie przykręgosłupowe, czyli plecy leżą. Odcinek piersiowy nie może się w ogóle tutaj podnieść. Będziemy wykonywać ruch, czyli idziemy z kończynami dolnymi do boczku, tak żeby rozciągnąć mięśnie przykręgosłupowe. Trzymamy tę pozycję 3 sekundy. Raz, dwa, trzy. Powrót do pozycji wyjściowej. Troszeczkę odpoczywamy i dalej na drugą stronę, żeby rozluźnić mięśnie po drugiej stronie. Raz, dwa, trzy i rozluźniamy. Pamiętamy tylko, żeby ten odcinek piersiowy leżał. Sama miednica wykonuje ruch. Idziemy jeszcze raz na boczek.
Do granicy. Raz, dwa, trzy i powrót do pozycji. I jeszcze raz na drugą stronę. Raz, dwa, trzy i powrót. I jeszcze. Raz, dwa, trzy i powrót. Pozycja wyjściowa. Leżenie tyłem, pod stopami kładziemy dużą piłeczkę. Ręce wzdłuż tułowia. Wyprostowaną nogę w stawie kolanowym. Idziemy troszeczkę do góry i staramy się opuścić nogę za piłeczkę. Trzymamy tę pozycję 3 sekundy i wracamy. Żeby utrudnić to ćwiczonko, można zrobić tak, czyli wyprostowaną kończynę dolnej spuszczamy spoza piłeczki, ale nie dotykamy, spuszczamy, ale nie dotykamy nogą do podłoża. Trzymamy raz, dwa, trzy i kładziemy na drugą. I wykonujemy to ćwiczonko 10 powtórzeń. I idziemy. Możemy najpierw prawą nogą. Trzymamy raz, dwa, trzy i rozluźniamy. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy i rozluźniamy. Jeszcze. Raz, dwa, trzy i rozluźniamy. I zmieniamy stronę, czyli teraz ćwiczy lewa noga. Idziemy spoza piłeczką. Trzymamy raz, dwa, trzy i rozluźniamy. Raz, dwa, trzy i rozluźniamy. Jeszcze raz wykonamy. Raz, dwa, trzy i rozluźniamy. Piłeczkę przesuwamy troszeczkę bardziej pod podłudzia. Staramy się zgiąć kolana, czyli też, żeby było tutaj mniej więcej 90 stopni. I teraz prawa noga pod udziem wciskamy piłeczkę. Chcemy tutaj wywrzeć napięcie. Trzymamy, a lewą nogę prostujemy w stawie kolanowym. Dodatkowo jeszcze napinamy palce, czyli palce patrzą na panią. Trzymamy tę pozycję 3 sekundy. Raz, dwa, trzy i rozluźniamy. I jeszcze raz wciskamy prawe, a lewą. Przy tym ćwiczonku też rozciągamy grupę kulszowo-goleniową. Dlatego ważne jest, żeby napiąć palce na siebie. Trzymamy raz, dwa, trzy i rozluźniamy. I druga strona. Czyli teraz tutaj. Pilnujemy również, żeby stopa, kolano i biodro było w jednej linii, czyli żeby żadne nie uciekło nam i kontrolujemy też, żeby tutaj była pozycja prawidłowa. Trzymamy raz, dwa, trzy i rozluźniamy. I jeszcze raz wykonujemy na prawą nogę. Tu pamiętamy, żeby wcisnąć, wywołać napięcie. Raz, dwa, trzy i rozluźniamy.
Dobrze. I jeszcze raz. Pilnujemy stopę. Raz, dwa, trzy. I rozluźniamy. Kolejne ćwiczonko jest takie. Pozycja ta sama. Luźno nogi, ręce teraz będą pracowały i mięśnie brzucha. Na razie nie wciskamy, rozluźniamy. Teraz tak. Pierwsze ćwiczonko jest takie, że dwie ręce idą do kolan, w stronę kolan. I teraz tak. Ręce operują w kolano, czyli pchają w stronę kolana, a kolano na to nie pozwala, czyli tak jakby się siłuje. Napięcie musi być minimalne, czyli nie za mocno się siłujemy, tylko tyle, żeby napiąć mięśnie brzucha i trzymamy tą pozycję. 3 sekundy. Raz, dwa, trzy i rozluźniamy, czyli możemy wrócić sobie rękoma, tutaj nogi luźniutko. Głowa cały czas musi być prosto i musi być położona, czyli przy tym ćwiczeniu nie możemy unieść głowy do góry. I idziemy jeszcze raz. I trzymamy. Raz, dwa, trzy i rozluźniamy. I jeszcze trzy powtórzenia robimy. Raz, dwa, trzy i rozluźniamy. Ten napięcie, ten opór musi być na tyle duży, żeby pani poczuła, że mięśnie brzucha już się napięły. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy i rozluźniamy. Te ćwiczonko głównie angażowało mięśnie brzucha, prost brzucha. Teraz chcemy troszkę zadziałać też na mięśnie brzucha, ale na skośne. Czyli teraz dwie ręce układamy sobie w ten sposób i dwie ręce operują w jedno kolano, czyli ruch jest taki sam jak w poprzednim ćwiczeniu, tylko że na skośkę. Trzymamy raz, dwa, trzy i rozluźniamy. Możemy wykonać najpierw 10 do 15 powtórzeń na jedną stronę, albo po prostu sobie zmieniać. Czyli teraz idziemy do tego kolana. I teraz przyciągamy. Raz, dwa, trzy i rozluźniamy. I do góry. Raz, dwa, trzy i rozluźniamy. I jeszcze raz, dwa, trzy i rozluźniamy. Dobrze. I odpoczywamy.